Cześć! Przygotowałam dzisiaj dla Was choreografię i po kwadracie.
Pero hice todo este llanto por nada.
Hop.
Ahora soy una chica mala.
Hop.
And now you kicking and screaming a big toddler.
Jeszcze raz.
Don't try to get your friends to come holla.
Basic, basic.
Holla.
2, 3. I jeszcze raz po kwadracie. W prawo, do tyłu, hop. I w lewo, do przodu, basic. Raz, 2, 3 i 5. I ostatni raz. Hop, ciach, hop i hop, hop. Czyli dobra. Odbijam się od prawej nogi. Kiedy wchodzę na lewą nogę, idę do góry. Brzuszek już mam spięty, robię obrót. Brzuch jest spięty, plecy są proste, barki w dole, czubek głowy w sufit i jadę spin, prawa. I to mamy całość zrobioną, jeśli chodzi o nóżki. I teraz dodamy sobie ręce. Natomiast jeżeli te nogi, to co robiliśmy teraz i praca z ciałem, to było dla Ciebie wyzwanie, to sobie zostań przy tym, co jest i sobie to trenuj. Jak będziesz gotowa, to sobie dodasz rączki. Ze mną. Odepchnij. Odepchnij. Przez plec łapka. Hop. Hop. Basic. To samo w drugą stronę. Zobacz, teraz mam lewą zgiętą, prawa jest w dal, w dal, w dal, barki są w dole. I lewą rękę wsadzam do rękawiczki na prawej. Jadę przez przód, przez chwilę te ręce są wyprostowane do przodu i lewa ręka w dal, prawa po niej sunie, dobra? I cały czas spróbujmy to poćwiczyć. Okay? Czyli kiedy mamy lewą łapkę na górze, prawą na dole, to jakbym rozciągała takie korale w górę i w dół, ok? Czyli prawa łapka idzie w dół, lewa idzie do góry, wodzę wzrokiem za tą ręką do góry, jakbym sznur pereł rozciągała do góry, ok? Kiedy te ręce jest już jedna w górze, druga w dole, to idą dużym kołem i zawijają. No to poszło, wszystko razem, hop.
Que tú eras si te sigo, mi fantasía contigo, susurrando al oído te comienzas a calentar. Tú me dices no.